Jeździeckie rzeczy, których nie kupiłabym po raz drugi. Puśliska z Balottade. Je kupiłam już ponad 2 lata temu. Wzięłam wersję Pro, tak ona się chyba nazywa, no taką po prostu droższą, żeby nie wycierały siodła. A zaraz Wam pokażę, jak wygląda siodło, do którego je używam. Są tutaj takie przetarcia i no te puśliska miały właśnie zapobiec temu, żeby tych przetarć nie było. Są w ogóle niepodwijane i no ja tego nie przewidziałam, że one są niepodwijane. Z jednej strony fajnie, bo nie rysują siodła, ale z drugiej strony jak niosę siodło, to one cały czas mi obijają o nogę i to jest bardzo wkurzające. Druga rzecz, której nigdy nie kupiłabym drugi raz, to jest mój kask z kasko. Ja go sobie zakładam. Przy każdym ściąganiu tego kasku dzieje się to. Nie wiem, czy widzicie, ale ten kask dosłownie rwie moje włosy. Teraz to było delikatne wyrwanie, ale zawsze, kiedy kończę jazdę i mam ściągnąć ten kask, to ja po prostu nie chcę tego robić, bo to tak boli, on mi tak strasznie wyrywa włosy, że gdybym nie miała dużo włosów, to byłabym już łysa. Tutaj nie widać żadnych włosów w środku niego, ale on po prostu wyciąga te włosy. I trzecia rzecz, jakiej nigdy bym nie kupiła, to czaprak z mojej jednej z ulubionych firm jeździeckich, czyli z Blackheartu. Jest z tak fatalnego materiału, że zobaczcie tutaj, on jest zniszczony. A wiecie, po ilu jazdach on się taki zrobił? Po dwóch. No po prostu to zrobiło się po drugiej jeździe. On wyglądał już jak taka szmata. W ogóle nie ma tutaj żadnych przypięć, co mi to bardzo utrudnia jeżdżenie, bo on się wysuwa spod konia. I też bardzo słabo się układa na koniu. Tutaj te naszycie, widzicie, jest takie wgłębione i on tak zawsze odstaje. No jest taki dziwny. To nic takiego, to tylko moje, znaczy jeden z moich kotów i drugi jakiś przylaz. No dobra, wracając. Nie kupiłabym tych rzeczy drugi raz, jestem z nich średnio zadowolona. Używam je nadal, bo nie mam innych, ale chętnie bym je wymieniła na inne.